Jadę właśnie nad morze.
Więc żeby nie było nudno, zróbmy sobie jakiś challenge. Spróbujmy dojechać z Warszawy do Gdańska bez ładowania. Czy damy radę? Co? Dobra, próbujemy i tak.
dwadzieścia minut stania w korkach. Jeszcze z Warszawy nie wyjechaliśmy. Ale prognoza już coraz lepsza.
Żeby to się udało, nie mogłem za bardzo szaleć, jechałem sobie tak na spokojnie.
Zaraz się zsikam. Robimy pięć minut przerwy. Jest McDonald's. Uff. Tu są jeszcze super szybkie ładowary. Ale my się nie ładujemy, tylko siku. Miało być tylko siku, ale wzięliśmy jeszcze kawę i byliśmy tam łącznie piętnaście minut.
A można się było podłączyć.
Ale po co? Lepiej się stresować. Została godzina i sto kilometrów. Możemy w ogóle pobić rekord ceny, bo ładowałem się tanim prądem nocnym, a tam gdzie jedziemy też jest jakaś promocja.
szesnasta pięć wjechaliśmy do Gdańska.
Malutko tej baterii, ale już blisko. Nie lubię tak na styk jeździć. Na ładowarkę dojechaliśmy dokładnie na pięciu procentach i mimo, że da się tak jeździć, to lepiej było go na tym postoju podłączyć. Ale jest jeden plus takiej jazdy – cena. Ta trasa kosztowała mnie siedemdziesiąt złotych.